Dzień dobry. W dzisiejszym programie jubileusz dziesięciolecia Zakładu Budynków Komunalnych w Barczewie, międzygminny turniej tenisa stołowego oraz mecz trzeciej ligi piłki siatkowej mężczyzn pomiędzy U K S Gala Barczewo a Lux Wilczek Wilkowo. czternastego grudnia pracownicy oraz zaproszeni goście świętowali dziesięciolecie działalności Zakładu Budynków Komunalnych w Barczewie.
Zarys historycznej, aktualnej Z B K Barczewo. Początki funkcjonowania Z B K w Barczewie były bardzo trudne, ale nie tylko ze względów kadrowych, lokalowych i sprzętowych, ale również ze względu na ciągłe zmiany prawa oraz brak środków finansowych na realizację ustawowych zadań. Obecny Zakład Budynków Komunalnych powstał na bazie Zakładu Gospodarki Komunalnej, Wodociągów i Kanalizacji w Barczewie w latach siedemdziesiątych, którego dyrektorem był między innymi obecny wśród nas pan Lech Jan Witkowski.
My do, na dzień dzisiejszy jesteśmy zadowoleni z tego, co, co mamy. Zakład Budynków dobrze prosperuje. Przejęliśmy, zakład przejął praktycznie same długi w dwa tysiące trzecim roku. Był to niedoposażony zakład. Same były tylko zobowiązania. Na dzień dzisiejszy z półtora miliona zaległości czynszowych mamy, spadły te zaległości do pięciuset tysięcy. Jest to prawidłowo i, i bardzo dobrze prowadzona windykacja, czyli tutaj administrowanie nad tym zakładem i nad zaległościami jest w dobrym kierunku i, i mamy dobrą metodę. Dzięki tak naprawdę tutaj i, i Radzie Miejskiej i panu burmistrzowi mamy uchwałę, która pozwala na przydział mieszkań z listy komunalnej oczekujących za spłatą zaległości, co powoduje, że te zaległości są z dnia na dzień nam maleją. Również bezpośredni kontakt z mieszkańcami jest lepszy, ponieważ jest to mała jednostka.
Od dziesięciu lat zakład stara się wypełniać powierzone mu zadania.
Przede wszystkim administrowanie zasobami komunalnymi. To jest główne zadanie Zakładu Budynków Komunalnych. Również dodatkowym zadaniem, bo zmieniło się w dwa tysiące siódmym roku, przeszła do nas zieleń. Od dwa tysiące siódmego roku administrujemy zielenią miejską, terenami, czyli parkami, bo jest to zawsze tak mylone, że, że Zakład Budynków administruje całym terenem zielonym w Barczewie. Niestety całym terenem nie administrujemy, głównie dużymi parkami i zieleńcami wkoło Tutaj ulicy Wojska Polskiego. Tutaj głównie zajmujemy się, się tą zielenią miejską. To są takie dwa nasze główne cele.
Zakład Budynków Komunalnych prowadzi współpracę ze wspólnotami mieszkaniowymi w naszej gminie.
Współpraca wspólnot mieszkaniowych zaczęła się ze mną, bo ja jestem dyrektorem od pierwszego lutego dwa tysiące siódmego roku. Bardzo, powiem tak, burzliwie. Pamiętam swoje pierwsze spotkanie, zostałam rzucona na głęboką wodę z wspólnotą, jedną ze wspólnot, może tutaj nie wymienię, bo, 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 bo nie, nie, nie ten cel to ma, gdzie bardzo prosiłam, żeby wspólnota jeszcze została u nas i nie odchodziła, ponieważ dopiero są to początki, zmieniamy wszystko. No niestety każdy ma prawo przyjść i odejść od nas i każdy zmienił, ta wspólnota odeszła, pozostałe wspólnoty zostały, zaufały nam. Praca polega na administrowaniu, czyli na pomocy, prowadzeniu księgowości, bo tak naprawdę zarządy zarządzają swoimi wspólnotami. Oni, my wspólnie z zarządami planujemy, co ma być wykonane na przyszły rok, jakie zadania. Nie my zarządzamy, bo to jest tak błędnie mylone, aczkolwiek ja jako mieszkająca bym była, mieszkała w wspólnocie, bym nie chciała, żeby zarządca za mnie zarządzał, tylko pomagał, wspomagał w prowadzeniu księgowości, w prowadzeniu tej całej buchalterii, a nie za mnie podejmował decyzje. To zarządy podejmują. Mamy bardzo dobrą współpracę. Nie zawsze jest kolorowo i pięknie, bo też popełniamy błędy, za które w tej chwili chciałabym wszystkich przeprosić. Myślę, że, że przyszły rok dwa tysiące czternasty będzie mniej w błędach naszych i, i, i będziemy po prostu więcej energicznie, bardziej pracowicie, aczkolwiek <laughs> bardzo pracujemy i nasza współpraca jeszcze będzie w tym zakresie większa.
W zakładzie zatrudnionych jest dwadzieścia jeden osób.
Na dzień dzisiejszy zatrudnionych jest dwadzieścia jeden osób. Dwie osoby są zatrudnione na okresie próbnym. Mogę powiedzieć, że ten sztab ludzi, bo jest to młode, młode osoby są tutaj za, zatrudnione, są profesjonalne w swojej pracy, wykonują rzetelnie. Jestem bardzo zadowolona z, z, z takiego zasobu pracowników. Tak.
Proszę o wystąpienie i tutaj zapraszam do nas panią Jadwigę Mędrek, brawa gorące, panią Melanię Frąckiewicz i panią Jolantę Dybiec. Zapraszamy. To są symboliczne statuetki za waszą wytrwałość, za to, że byłyście w tym pierwszym zakładzie, jesteście z nami dalej i jesteśmy bardzo dumni za naszą współpracę. Dziękujemy bardzo.
Każdy pracownik został wyróżniony za swoją oddaną pracę, za to, że z poświęceniem. Tu tak naprawdę mogę powiedzieć, że na pracowników w każdej chwili, w każdym momencie mogę liczyć. Mieliśmy takie zdarzenie latem, gdzie doszło do, też po nawałnicy burzowej, do zalania kilku posesji. Pracownicy bez zmrużenia oka stanęli razem z nimi. Oczywiście ja też byłam, staliśmy do pierwszej, drugiej w nocy.
Dziesięciolecie to doskonała okazja, by podsumować, co do tej pory udało się osiągnąć.
Na pewno y, wspólnie tutaj to już muszę powiedzieć, tak, wspólnotami, bo to przede wszystkim ich jest y, tutaj, dzięki nim zawdzięczamy zmianę wizerunku naszego miasta, y, czyli zmiana y, budynków mieszkalnych, czyli tutaj z zewnątrz elewacje, to już i Pani pewnie zauważyła i ja, że zmieniły się na kolorowe, są ładne, zadbane, nie ma takich obdrapanych. Na filmie tutaj z okazji dziesięciolecia, jak było, to, to widać, my już też nie pamiętamy niektórych budynków. Zmieniliśmy też system ogrzewania naszych budynków komunalnych, wspólnotowych, przeszły wspólnoty w indywidualne kotłownie gazowe, czyli też jest tutaj ekologia, która niedługo pewnie i u nas będzie wymagana, aczkolwiek żeby nie było jak najmniej kotłowni węglowych, a, a więcej właśnie ekologicznych, gazowych. Zmieniliśmy też wizerunek naszych parków, jest chyba bardziej kolorowo. Myślę, że w tym roku na sześćset pięćdziesięciolecie też mamy małe niespodzianki, że troszeczkę zmienimy. sześćset pięćdziesięciolecie Barczewa zmienimy nasze miasto. Ogólnie uważam, że Barczewo dużym krokiem poszło do przodu. Kocham to miasto, także od urodzenia jestem <laughs> tutaj w Barczewie i, i widzę tą ewolucję z dnia na dzień ku lepszemu.
Pomimo osiąganych efektów, zakład boryka się w swej codziennej pracy z wieloma problemami.
Największy problem jako dyrektora zakładu budynków komunalnych, największym moim problemem jest brak mieszkań. To brak mieszkań może nie komunalnych, ale socjalnych, który jest długa lista osób oczekujących na lokale socjalne i, i brak tych mieszkań powoduje taką tutaj stagnację w ruchu i komunalnym mieszkań i, i w tym momencie nie możemy robić rotacji i, i też taką prowadzi nie, nie, niejednokrotnie do frustracji y, mieszkańców, ponieważ nie mogą y, otrzymać wyczekanego już długie lata lokalu. Również uważam, że Wieczna taka nagonka na nas, że jako zakład budżetowy możecie administrować, nie możecie administrować. Przykro niejednokrotnie jest słuchać, że, że to mieszkańcy naszej gminy nas tutaj atakują. Uważam, że te podatki zostają tu dla nas, tu, tu nasi pracownicy, mieszkańcy mają miejsca zatrudnienia i, i proszę tak, żeby wszyscy możemy to robić, nie ma przepisu jednoznacznego, że nie możemy administrować wspólnotami. Uważam, że bardzo dobrze administrujemy. Z tego względu mamy też i przychody, czyli zakład budżetowy ma dochody własne. To jest taki chyba największy zawsze nasza bolączka, jak przychodzimy rano, czy znów dzisiaj coś dostaniemy, czy możemy, czy nie możemy, czy mamy się tłumaczyć, że jesteśmy wielbłądem albo nie. To tak jest dosyć frustrujące też.
Pomimo przeszkód, plany na przyszłość są bardzo pracowite.
Na pewno byśmy chcieli dokończyć nasze lokale socjalne, czyli tutaj chodzi o zmianę elewacji w Barczewie przy Kościuszki dwa i Kościuszki osiemnaście. Małymi kroczkami na pewno w dwa tysiące czternastym zostanie ściana frontowa zmieniona elewacji. Przy Kościuszki osiemnaście też byśmy chcieli tutaj znowuż ściana wewnętrzna od podwórka, musimy ją naprawić i zmierzamy ku naprawie tam klatki schodowej. To są dwa lokale socjalne w mieście, które, które oczekują na remont. Również Wiśniowa dwadzieścia, też lokal socjalny, tam byśmy chcieli też docieplić termomodernizację budynku przeprowadzić. No oczywiście zieleń musi błyszczeć w Barczewie, także myślę, że w dwa tysiące czternastym roku na sześćset pięćdziesięciolecie Barczewa będzie ładniej. Postaramy się, żeby było jeszcze lepiej.
Z okazji jubileuszu składamy wszystkim pracownikom Zakładu Budynków Komunalnych najserdeczniejsze życzenia i życzymy dużo owocnej pracy. czternastego grudnia w Gimnazjum imienia Ziemi Warmińskiej w Barczewie odbył się pierwszy międzygminny turniej tenisa stołowego o Puchar Burmistrza Barczewa.
W tym dniu dzisiaj mamy pierwszy turniej międzygminny, w którym gościmy pięć szkół z różnych gmin i między innymi Szkoła Podstawowa dwadzieścia pięć z Olsztyna, z Dywit, z Tuławek, z Ramsowa. W turnieju mogły brać udział wszyscy, wszystkie dzieci, które są w wieku gimnazjalnym. To jest turniej w tym roku organizowany dla uczniów gimnazjum. Wysyłaliśmy zaproszenia do różnych szkół, szczególnie z naszej gminy. No i oczywiście odzew był.
A zgłosiły się, zgłosiły się te, te szkoły, które przed chwilą wymieniłam. Chciałam również zaznaczyć, że zaszczycił nas tutaj swoją obecnością trener, trener kadry Polski, pan Tomasz Krzeszewski, razem ze swoimi zawodnikami zrobili pokazowy mecz dla uczniów, troszeczkę pouczyli, troszeczkę pierwsze wskazówki, jak, jak trenować, jak ćwiczyć.
Dlaczego akurat tenis stołowy?
Pomysł się wziął stąd, że jako nastolatka występowałam w szkole podstawowej w Barczewie w turnieju tenisa stołowego. Zajęłam tam prawdopodobnie pierwsze miejsce, bo już nie pamiętam. I od tamtej pory tenis stołowy to, towarzyszył mojemu życiu prywatnie przez cały czas i zostając tutaj dyrektorem wymyśliłam, że jest to piękna promocja młodzie- dla młodzieży, że sport jest czymś ważnym w ich życiu i może im towarzyszyć przez całe życie.
Moim zdaniem w ogóle warto propagować sport. No a tenis stołowy zalicza się do dyscyplin sportowych. Troszeczkę zapomniana, myślę, dyscyplina sportu i bardzo fajnie, że tutaj gimnazjum z Barczewa pod kierownictwem pani naszej dyrektor zorganizowaliśmy ten pierwszy turniej. Jak widać, zainteresowanie jest, jest pięć szkół, byli goście specjalni, myślę, którzy są znani nie tylko w naszym województwie, ale i w Polsce. Dzieci mogły z nimi pograć, więc należy każdy ruch, każdy sport promować wśród młodzieży. Niestety no, bolączką dzisiejszego świata, dzieci, młodzieży jest komputer, siedzenie w domu, więc myślę, że jeżeli ściągniemy tutaj na zawody, obojętnie jakiej dyscypliny sportu, dzieci, żeby się poruszały, spędziły razem czas, komunikowały się ze sobą, to to będzie bardzo fajnie i ogólnie jest to nasza rola szkoły, pedagogów, żeby dzieci zachęcać do uprawiania sportu, nas, wuefistów. Więc jestem zadowolony z dzisiejszego dnia, jesteśmy zadowoleni, że ściągnęliśmy tutaj kilka szkół. I myślę, że to jest dobre propagowanie troszeczkę zapomnianej dyscypliny sportu, jakim jest tenis stołowy.
Pomimo tego, że był to pierwszy turniej tego typu, zawodnicy prezentowali wysoki poziom.
Poziom jest dosyć wysoki. Przyjechało kilku uczniów, którzy regularnie trenują ze szkoły dwadzieścia pięć, z Dywit i zresztą myślę, że gry finałowe zostaną tutaj przedstawione, nakręcone przez Państwa i puszczone i naocznie przekonamy się, że poziom jest bardzo wysoki gier finałowych. Barczewo również sobie nieźle radzi. Jeden zawodnik od nas ze szkoły będzie grał o trzecie miejsce, czyli reasumując, są to chłopcy, którzy nie uprawiają na co dzień tej, tej dyscypliny sportu, nie są, można powiedzieć, w cudzym słowie, zawodowcami w tym młodym wieku, więc zainteresowanie tym turniejem z ich strony było duże. Startowało od nas siedmioro, siedmiu uczniów, więc należy się z tego cieszyć.
Zwycięzcą turnieju został Jacek Barbachowski z Publicznego Gimnazjum w Dywitach. Pomimo młodego wieku jest już doświadczonym zawodnikiem.
Ja trenuję trzy cztery razy w tygodniu w Ostródzie. Zajęcia trwają tak około dwóch godzin. Dodatkowo co jakiś czas trenuję jeszcze indywidualnie z zawodnikiem pierwszej ligi. No i dodatkowo jeszcze gram w trzeciej lidze tenisa stołowego.
Dlaczego akurat zdecydowałeś się na tenisa stołowego?
Szczerze mówiąc, to przypadek, bo jak miałem komunię, to mój tata postanowił zbudować stół i wtedy zacząłem grać z dziadkiem. Całe lato grałem z dziadkiem. No i jakoś pomyślałem, byliśmy z rodzicami, że może coś by zacząć. No i się zaczęło.
Spośród naszych reprezentantów najlepszy okazał się Bartłomiej Obuchowicz, który zakończył turniej na miejscu czwartym. Z barczewskich zawodników najwyższe miejsce osiągnięte w dzisiejszym turnieju. Powiedz mi, czy wcześniej trenowałeś tenisa stołowego?
Nie, nie trenowałem.
No a jak oceniasz swój występ dzisiejszy?
Myślę, że wyszło bardzo dobrze.
Ciężko było grać z tymi doświadczonymi bardziej zawodnikami?
No, bardzo, do, ten, bardzo dobrze grają i ciężko.
Wszystkim zawodnikom serdecznie gratulujemy i liczymy, że być może i w naszym gimnazjum powstanie sekcja tenisa stołowego. W dalszym ciągu pozostajemy w gimnazjum, gdzie piętnastego grudnia mieszkańcy Barczewa po raz pierwszy w historii naszego miasta mogli być świadkami widowiska siatkarskiego na poziomie trzeciej ligi. Mecz rozegrał się pomiędzy uczniowskim klubem sportowym Gala Barczewo a drużyną Lux Wilczek Wilkowo.
No, pierwszy mecz tutaj Barczewiaków w trzeciej lidze, myślę, że historyczny, bo nigdy w życiu, nigdy wcześniej w Barczewie nie było siatkówki męskiej w lidze ogólnopolskiej. No akurat trzecia liga jest to ligą wojewódzką, no ale już w tym momencie, wygrywając trzecią ligę, awansuje się do drugiej ogólnopolskiej ligi, także zaczęli, zrobiliśmy pierwszy krok, startując w takich poważnych rozgrywkach, biorąc pod uwagę rozgrywki mężczyzn ligowe. No, drużyna istnieje od tego roku, dlatego przecieramy szlaki, płacimy frycowe i staramy się grać jak najlepiej. Wychodzi Czasami dobrze, czasami źle, tak jak Państwo widzieliście. No, chłopcy tutaj są w takim rytmie treningowym, no wiele jeszcze rzeczy jest do zrobienia, ale myślę, że biorąc pod uwagę fragmenty gry, jakie pokazywali, jak troszeczkę głowy się odświeżą, no to będzie dużo lepiej, tak? Umiejętności mają, tylko kwestia jeszcze treningu i opanowania. No akurat tego zabrakło dzisiaj.
Pomimo zaciętej walki Gala Barczewo przegrała z drużyną z Wilkowa trzy do jednego. Ale porażki zostawiamy w zeszłym roku i trzymamy kciuki za naszą drużynę w kolejnych rozgrywkach. W tym programie to wszystko, na następny zapraszamy za tydzień.